Axel Munthe, Księga z San Michele, rozdział dwudziesty drugi, Piazza di Spagna. Moją pierwszą pacjentką została pani B., małżonka znanego w Rzymie bankiera. Przed trzema laty upadła wraz z koniem na polowaniu w Kampanii i od tej pory leżała sparaliżowana. Po zbadaniu chorej wiedziałem od razu, że fortuna znów stanęła u mojego boku, gdyż pacjentka należała do grona ludzi najbardziej znanych w całej kolonii zagranicznej. Stwierdziłem, że powodem paraliżu nie było trwałe uszkodzenie kręgosłupa, lecz wstrząs nerwowy. Wiedziałem, że wiara w wyzdrowienie oraz masaże postawią ją na nogi za kilka miesięcy. Stan jej poprawił się, zanim rozpoczęliśmy masaże, a w trzy miesiące później elegancki Rzym ujrzał ją wysiadającą z powozu w Willi Borghese, gdzie przechadzała się czas jakiś o lasce. Uważano za cudowne wyleczenie wypadek, który w gruncie rzeczy był zupełnie zwyczajny. W dużej kolonii angielskiej Rzymu otworzyły się przede mną wszystkie drzwi, a wkrótce szereg domów włoskich poszedł za tym przykładem. Po roku zostałem lekarzem brytyjskiego poselstwa i miałem już więcej pacjentów niż wszyscy razem angielscy lekarze w liczbie jedenastu. Pozostawiam wyobraźni każdego, jakie żywili za to względem mnie uczucia. Jeden z dawnych kolegów, który mieszkał teraz jako emeryt w Willi Medici, wprowadził mnie do kolonii francuskiej. Mój przyjaciel z lat młodości, hrabia Giuseppe Primoli, głosił o mnie hymny pochwalne wśród eleganckich sfer towarzyskich Rzymu. Profesor Weir Mitchell, znany neurolog amerykański, z którym stykałem się już w Paryżu, przysyłał mi w dalszym ciągu swój nadmiar przeżytych milionerów wraz z żonami chorymi nerwowo. Ich przeczulone córki żywiące ambitne nadzieje względem każdego rzymskiego księcia żyjącego w kawalerskim stanie, zaczęły mnie wzywać do swych ponurych palacji, aby zasięgnąć porady w przeróżnych dolegliwościach pochodzących z doznanych rozczarowań. Wielka ilość Amerykanów niby stado owiec poszła w ich ślady i wkrótce dwunastu lekarzy amerykańskich podzieliło los swoich angielskich kolegów. Niejeden z handlarzy kwiatów na Piazza di Spagna rzucił mi bukiet fiołków do przejeżdżającego powozu, dziękując w ten sposób za lekarstwo przeciw kaszlowi przepisane któremuś z jego licznych dzieciaków.
Ambulatorio w Trastevere rozsławiło moje nazwisko po wszystkich ubogich dzielnicach Rzymu. Od rana do wieczora byłem więc na nogach. Zacząłem wkrótce jeździć po Rzymie elegancką Wiktorią na czerwonych kołach, zaprzężoną w piękną parę Węgrów. Tapio, mój pies lapoński, towarzyszył mi zawsze. Nie ulega wątpliwości, że nie usposobiało to życzliwie moich czterdziestu czterech kolegów. Niektórzy jeździli ponurymi starymi karetami z czasów papieża Piusa dziewiątego, wyglądającymi tak posępnie, że mogłyby jednocześnie służyć za karawany dla ich zmarłych pacjentów. Inni chodzili piechotą w długich surdutach i wysokich cylindrach, wciśniętych głęboko na oczy, jakby pogrążeni w usilnych namysłach, kogo mają w najbliższej przyszłości zabalsamować. Wszyscy znali mnie z widzenia i gdy przejeżdżałem, rzucali mi złe spojrzenia. Musieli jednak wkrótce, chcąc, nie chcąc, poznać się ze mną osobiście, gdyż ich umierający pacjenci zaczęli mnie wzywać na konsylia. Wkrótce nie było w tym mieście cudzoziemca, który umarłby bez uprzedniego wezwania mnie, abym mu asystował przy śmierci. Stałem się dla umierających z zagranicznych kolonii tym, czym był illustrissimo professore Baccelli dla umierających Rzymian. Ostatnią nadzieją, jakże często zawodzącą. Jeszcze jedna osoba nie zapomniała nigdy zjawić się przy takich okazjach. Był nią signor Cornacchia, właściciel zakładu pogrzebowego. Jakkolwiek nie wzywano go nigdy, zjawiał się zawsze we właściwym czasie, a jego wielki, haczykowaty nos zdawał się wietrzyć śmierć z najdalszej odległości, niby sęp czujący padlinę. Nienaganny w swym surducie i półcylindrze, na wzór doktorskich, przesiadywał w sieni i czekał, aż przyjdzie na niego kolej, a wówczas zostanie wezwany do mieszkania. Żywił do mnie widocznie specjalną sympatię, gdyż kłaniał mi się z ujmującą grzecznością. Gdy z wiosną opuszczałem Rzym, jako pierwszy w szeregu wyjeżdżających, wyrażał mi stale swój wielki żal z tego powodu, a gdy wracałem jesienią, witał mnie zawsze z wyciągniętymi rękami i uprzejmym «Bentornato, signor dottore». Pewnego dnia zaskoczony zostałem odwiedzinami doktora Pilkingtona, który miał specjalne powody, aby mnie nienawidzić. Oznajmił, iż wszyscy moi koledzy czekali dotąd nadaremnie, abym zgodnie z przyjętymi zasadami etykiety złożył im wizyty, ponieważ jednak góra nie przyszła do Mahometa, przychodzi Mahomet do góry.
Oświadczył, iż zgłasza się jako senior wśród zagranicznych lekarzy w Rzymie, aby mnie zaprosić na członka Stowarzyszenia Wzajemnego Popierania, które zostało niedawno założone w celu położenia kresu wszelkim niechęciom, które tak dawno plenią się wśród kolegów. Wszyscy już się zapisali na członków, z wyjątkiem doktora Campbella, gbura, z którym żaden z nich nie utrzymuje stosunków. Trudna do rozwiązania sprawa honorarium została już ustalona ku ogólnemu zadowoleniu. Uchwalono, aby jako minimum ustanowić dwadzieścia franków, maksimum zaś pozostawić do uznania każdemu z kolegów. Balsamowania, niezależnie czy będzie to mężczyzna, kobieta lub dziecko, nie wolno dokonać poniżej pięciu tysięcy franków. Przykro mu, ale musi mi powiedzieć, że kilkakrotnie wpływały już do stowarzyszenia skargi na moją niedbałość w sprawach pieniężnych. Często nawet w ogóle nie posyłam rachunków za opiekę lekarską i pracuję za darmo. Właśnie wczoraj zwierzył mu się prawie z płaczem signor Cornacchia, że zabalsamowałem żonę szwedzkiego pastora za sto lirów. Czyż to nie pożałowania godne wykroczenie przeciwko solidarności? Odrzekłem, iż gotów jestem przedyskutować z nimi kwestię honorarium, oczywiście maksymalnego, nigdy zaś minimalnego. Co się zaś tyczy iniekcji sublimatowych, które nazwał balsamowaniem, to koszt ich nie przekracza pięćdziesięciu franków. Jeżeli więc policzymy drugie pięćdziesiąt za stratę czasu, to suma, jaką pobrałem za zabalsamowanie pastorowej, jest zupełnie wystarczająca. Mam zamiar zarabiać na żywych, nie zaś na umarłych, gdyż jestem lekarzem, a nie hieną. Dziś żałuję, że się uniosłem. Biedny doktor Pilkington uległ następnego dnia po naszej rozmowie lekkiej apopleksji i prosił mnie o rozciągnięcie nad nim opieki. Opowiedział mi, że Stowarzyszenie Wzajemnego Popierania rozpadło się i wszyscy zagraniczni lekarze są znowu wrogo usposobieni względem siebie. On zaś osobiście czuje się bezpieczniejszy w moich rękach niż w czyichkolwiek innych. Wkrótce postawiłem go na nogi. Odzyskał pogodny wygląd, a gdy opuszczałem Rzym, czuł się doskonale. Niedługo potem poznałem się z doktorem Campbellem, jego śmiertelnym wrogiem, którego nazywał Gburem. Na pierwszy rzut oka byłem przeświadczony, że tym razem doktor Pilkington postawił diagnozę właściwą.
Nigdy nie widziałem starszego pana o równie dzikim wyglądzie. Oczy miał nabiegłe krwią, brutalne usta, czerwoną twarz pijaka, całkowicie zarośniętą jak u małpy oraz długą, zaniedbaną brodę. Nikt nie znał jego pochodzenia. Istniała pogłoska, że służył jako chirurg w Armii Południowej podczas wojen amerykańskich i wyspecjalizował się w operacjach. Pewnego dnia zastałem go stojącego przy moim powozie i głaszczącego tapia. Zazdroszczę panu tego psa, odezwał się nagle swym szorstkim głosem. A czy lubi pan małpy? Pośpieszyłem z zapewnieniem, że lubię je bardzo. To będziemy przyjaciółmi. Zauważył i poprosił mnie, abym obejrzał jego małpę, która przewróciła na siebie kocioł z ukropem i oparzyła się prawie śmiertelnie. Poszliśmy do jego mieszkania, znajdującego się na najwyższym piętrze w narożnym domu obok Piazza Milanelli. Poprosił mnie, abym zaczekał chwilę w salonie i wkrótce zjawił się, niosąc na ręku małpę, olbrzymiego szympansa, obandażowanego od góry do dołu. Obawiam się, że sprawa stoi źle, powiedział zupełnie zmienionym głosem, głaszcząc czule wychudłą twarz zwierzęcia. Nie wiem, co pocznę, gdy mi zdechnie. To mój jedyny przyjaciel. Wie pan, krajanie ludzi nie sprawia mi specjalnych przykrości, a nawet czynię to z przyjemnością, ale nie mogę znaleźć sił, aby opatrzyć to biedne, małe, oparzone ciałko. Biedactwo cierpi tak straszliwie, gdy próbuję mu przemyć rany, że po prostu nie mogę na to patrzeć. Pewny jestem, że pan lubi zwierzęta. Czy chciałby pan wyleczyć nieboraka? Zdjęliśmy opatrunek przesiąknięty krwią i ropą. Widok był rozpaczliwy. Ciało małpy wyglądało jak jedna wielka rana. Biedak wie, że pan mu przyniesie ulgę, gdyż w przeciwnym razie nie siedziałby tak spokojnie. Zazwyczaj nie pozwala się dotknąć nikomu prócz mnie. Rozumie wszystko i więcej ma rozsądku niż wszyscy razem wzięci obcy lekarze w Rzymie. Nie jadł już nic od czterech dni. Ciągnął z wyrazem tkliwości w oczach nabiegłych krwią. Billy, synku kochany, zjedz tę figę, zrób to dla twego ojczulka. Wlaliśmy mu do ust trochę mleka, które natychmiast wypluł. Już nie może łykać, westchnął jego pan. Wiem dobrze, co to znaczy. Biedak umiera.
Zaimprowizowaliśmy przy pomocy rurki coś w rodzaju żołądkowej sondy i ku radości starego doktora mleko tym razem nie zostało zwrócone. Pomału zaczęło być małpie lepiej. Przez dwa tygodnie co dzień opatrywałem ją i skończyło się na tym, że bardzo polubiłem zarówno ją, jak i jej pana. Po jakimś czasie zastałem szympansa kołyszącego się w specjalnie zbudowanym, bujającym fotelu, umieszczonym na tarasie obok krzesła jego pana. Pomiędzy nimi stała butelka whisky. Doktor zapewniał, że przed dokonaniem operacji należy pić whisky, aby mieć pewną rękę. Sądząc po ilości butelek stojących w kącie tarasu, praktykę chirurgiczną musiał mieć bardzo znaczną. W każdym razie obaj byli pod władzą alkoholu i często chwytałem Billy'ego na gorącym uczynku raczenia się whisky and soda ze szklanki swego pana. Doktor utrzymywał, że alkohol jest dla małp najlepszym środkiem wzmacniającym, a raz nawet uratował życie nieodżałowanej matce Billy'ego, gdy chorowała na zapalenie płuc. Pewnego wieczora zastałem obydwóch na tarasie w stanie zupełnie pijanym. Billy tańczył na stole wokół butelki coś w rodzaju murzyńskiego tańca, a stary doktor siedział rozparty w fotelu, klaskał w dłonie do taktu i śpiewał ochryple: Billy, synku mój, synku. Patrzyłem oniemiały na tę szczęśliwą, rodzinną idyllę. Twarz pijanej małpy przybrała wyraz zupełnie ludzki. Wygląd zaś starego pijaka przypominał łudząco olbrzymiego goryla. Nie można było zaprzeczyć rodzinnego podobieństwa. Billy, mój synku, Billy, mój synku, czyżby naprawdę? Nie wiedziałem, że to niemożliwe, a jednak nie mogłem się oprzeć niesamowitemu wrażeniu. W kilka miesięcy później znowu zastałem doktora stojącego przy moim powozie i rozmawiającego z Tapiem. Nie, Bogu dzięki, Billy ma się dobrze, tym razem zachorowała jego żona. Czy nie byłbym tak dobry i nie zechciał jej odwiedzić? Poszliśmy więc znów na górę do jego mieszkania. Nie miałem dotąd pojęcia, że doktor dzieli je z kimś jeszcze poza małpą. Na łóżku leżała młoda dziewczyna. Prawie jeszcze dziecko. Miała zamknięte oczy i robiła wrażenie nieprzytomnej. Zdaje się, że wspominał pan o żonie. Czy to córka pańska? Nie, odrzekł, to jest moja czwarta żona. Pierwsza popełniła samobójstwo, druga i trzecia umarły na zapalenie płuc, a pewny jestem, że i ta również w ten sposób skończy. Pierwsze badanie zdawało się jego zdanie potwierdzać. Kobieta miała obustronne zapalenie płuc.
Zrobiłem jej brudną szprycką doktora zastrzyk kamfory i eteru, po czym zaczęliśmy chorą silnie rozcierać. Jednak skutek osiągnęliśmy minimalny. Niech pan spróbuje ją otrzeźwić. Trzeba do niej przemówić, rozkazałem. Pochylił się nad bladą twarzyczką. Sally! Krzyknął żonie do ucha. Kochanie, zbierz siły, wyzdrowiej, albo ożenię się z inną. Westchnęła głęboko, wstrząsnęła się i otworzyła oczy. Nazajutrz dokonaliśmy punkcji, a młodość zrobiła swoje. Moje podejrzenie, że cierpi na chroniczną chorobę płucną, okazało się jednak niestety trafne. Biedna kobieta miała silnie rozwiniętą tuberkulozę. Przez kilka tygodni odwiedzałem ją codziennie, gdyż bardzo mi jej było żal. Najwidoczniej obawiała się ogromnie swego męża, czemu się nie dziwiłem, gdyż był dla niej niesłychanie szorstki. Jakkolwiek brutalność ta była może bezwiedna. Opowiedział mi, że żona jego pochodzi z Florydy. To też z nadejściem jesieni poradziłem mu wysłanie jej jak najprędzej do domu, gdyż nie przeżyłaby jeszcze jednej zimy w Rzymie. Zgodził się na ten projekt, ale wkrótce zauważyłem, że największą przeszkodę do wyjazdu stanowi Billy, z którym doktor nie wiedział, co począć. Zaproponowałem, że zabiorę go do siebie na małe podwórze obok Trinita dei Monti, gdzie już mieszkały różne inne zwierzęta. Doktor miał powrócić za trzy miesiące. Nie powrócił jednak nigdy. I nikt się też nie dowiedział, co się z nim stało. Kiedyś doszła mnie pogłoska, że został zastrzelony podczas kłótni w domu publicznym. Nie wiem jednak, czy wiadomość ta była prawdziwa. Rozmyślałem często o tym człowieku, kim był w rzeczywistości i czy w ogóle był lekarzem. Pewnego razu widziałem, jak z zadziwiającą szybkością amputował rękę. Zdawał się mieć nieco wiadomości z anatomii, ale, ale nie słyszał chyba nigdy o przygotowaniach do operacji i o dezynfekowaniu rany. A jego instrumenty były po prostu niewiarygodnie prymitywne. Osobiście sądzę, że nie był on w ogóle lekarzem, ale dawniejszym rzeźnikiem lub, lub może pomocnikiem w lazarecie wojskowym. Billy został u mnie na Piazza di Spagna do wiosny. Zabrałem go potem z sobą na San Michele, gdzie mi aż do swej błogosławionej śmierci zalewał sadła za skórę. Wyleczyłem go z pijaństwa i pod wieloma względami stał się małpą zupełnie porządną.